Dzień dobry moi drodzy, Bartosz Janiszewski z tej strony. Dawno mnie tu nie było, bo pracuję nad kursem, dopieszczam go, e, ujrzy światło dzienne na początku września. E, no kurs będzie o tyle ciekawy, że pozwoli zrozumieć, że można schudnąć, jedząc słodycze, że warto nie rezygnować ze słodyczy, że nie będzie czegoś takiego jak efekt jojo i że uzależnienie od słodyczy to dość kontrowersyjne pojęcie, ale o tym jeszcze na pewno sobie powiemy, o tym e, jeszcze wspomnę. Natomiast dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat czegoś takiego jak kombinowanie z dietą. Jest to mega problematyczne na każdej płaszczyźnie życia. Zawsze musimy kombinować, zawsze chcemy kombinować i zawsze e, robimy to trochę świadomie, trochę nie do końca. Bo zobaczcie, jak to jest. To jest piękny przykład tego, że y, trudno nam jest powiedzieć przed sobą samym, że poniosłem, poniosłam porażkę. No bo czym jest porażka? Porażka jest to rozbieżność między e, stanem aktualny, aktualnym, a stanem, do jakiego chcieliśmy dotrzeć. I niestety ta, ten stan, ta rozbieżność między stanem aktualnym a tym, do którego chcielibyśmy dotrzeć, jest nafaszerowana, naszpikowana e, przeróżnymi emocjami, dość często mocnymi, negatywnymi. E, I teraz zwróćmy uwagę na fakt, że nie potrafiąc skonfrontować się z porażką, działają w naszych głowach mechanizmy obronne, działają w naszym życiu mechanizmy obronne, które próbują nas od tej porażki nieco z-, odseparować, nieco trochę nas usprawiedliwić przed samym sobą. Kiedy uczyłaś, uczyłeś się do egzaminu, no to czy pamiętasz takie momenty, że był już ten finalny, <laughs> była ta finalna sytuacja, że za chwilę siadasz, ale pomyślałaś, pomyślałeś sobie, że jeszcze spróbuję posprzątać mieszkanie, jeszcze pozmywam kuchni, w kuchni naczynia, jeszcze e, ogarnę kserówki, no bo z komputera tak się uczyć tak średnio. I w zasadzie tłumaczyłaś to, tłumaczyłeś to w ten sposób, że jest to naprawdę warte uwagi, warte poświęcenia, żeby jeszcze nie nauczyć się, jeszcze nie zacząć się uczyć, ale zrobić coś, co, co będzie dobrym usprawiedliwieniem. I tak naprawdę to jest dobrym odzwierciedleniem tego, jak wygląda nasza płaszczyzna zwią- życia związana z odchudzaniem. Zauważ, że nie możesz po raz kolejny lub ciężko ci jest zrozumieć, że naprawdę, żeby schudnąć, żeby nie było efektu jojo, to nie ma co kombinować. Nie ma co kombinować na temat kolejnej skomplikowanej diety, która no, nie przyniesie nic dobrego na dłuższą metę. Bo zobacz, że Teraz nie wiem, czy jesteś świadkiem tego, natomiast no, ja dostaję multum pytań na temat postów, na temat e, przerywanego jedzenia, na temat tego, że jem na przykład osiem godzin, szesnaście poszczę i, i pytania zadają mi osoby, które no, znam i znam ich tryb życia, często osoby, których, <laughs> zazwyczaj osoby, których trybu życia nie znam. I pytanie brzmi, po co? Po co robić sobie znowu świadomie pod górkę? Po co teraz y, czytać na temat tej diety, tracić czas, tracić kolejne cenne dni, e, zastanawiać się, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie, jakie są efekty, e, ile mogę schudnąć, e, jakie są rezultaty trzymania tego przez całe życie, zdrowotne, niezdrowotne, e, co trzeba jeść, żeby zachować jeszcze oprócz tego poszczenia no, taką zbilansowaną dietę, e, jaka jest opinia ekspertów i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę może zająć trzy, cztery, pięć, czasem siedem dni e, w oparciu o to, że jeszcze dodatkowo będziesz czytać na temat negatywnych opinii i pozytywnych, co będzie wysysać z siebie totalnie energię. No i teraz pytanie brzmi właśnie, po co kombinować? Czy nie warto raz w życiu podejść do tego naprawdę tak zadaniowo, zrozumieć, że ja naprawdę nie potrzebuję zbyt wiele, żeby schudnąć, żeby utrzymać tą wagę. Pamiętasz takie sytuacje swojego życia, że byłaś, byłeś na imprezie, było to totalne poświęcenie. Eee, wszyscy jedli dookoła chipsy, popcorn, orzeszki, pili piwo, a ty sałatka albo po prostu ograniczenie jedzenia imprezowego, woda, zero alkoholu i pamiętasz te emocje, jakie ci towarzyszyły? Pamiętasz tą frustrację, złość? Pamiętasz te obawy przed tym, jak to będzie w przyszłości, jak długo to będzie musiało trwać, żebyś była wreszcie szczęśliwa? I zobacz, że z perspektywy czasu to nic nie zmieniło. Zobacz, że mogło to być na przykład trzy cztery miesiące temu i co to dało? To co to dało? No nic to nie dało. Tak naprawdę ta impreza poszła w zapomnienie, emocje, wspomnienia zostały, a twoje poświęcenie nic nie było warte. To było warte, owszem, trudnych emocji i tego, że albo przetrwałaś, albo przetrwałeś. I mogło być też czasem tak, że wróciłaś do domu i po tej imprezie po prostu jadłaś, pełna frustracji. I czy nie warto byłoby podejść do tego w taki sposób, żeby wreszcie zrozumieć, że moje dychotomiczne podejście, moje zero-jedynkowe podejście, no nie będzie tu miało naprawdę zastosowania, bo to mnie wbrew pozorom oddala do mojego idealnego stanu, jakim będzie uzyskanie wolności od obsesyjnego myślenia na temat jedzenia. Tego chcemy, tego chcesz. Nie chcesz liczenia kilokalorii, obsesyjnego analizowania, co możesz, co jesz, a co byś chciała jeść. Ty tego nie chcesz.
Bo to jest bardzo złudne stwierdzenie, że w taki sposób zdrowy tryb życia powinien wyglądać. Że jak w zegarku co trzy godziny, co do kilokalorii, wszystko wyliczone. Nie, nie, nie. Ty nie jesteś sportowcem bikini, ty nie jesteś atletą, żeby, żeby w ten sposób działać. Ty po prostu chcesz jeść zdrowie, chcesz się czuć lepiej, chcesz schudnąć, chcesz uzyskać wolność od tego obsesyjnego analizowania. Więc kolejna dieta cię do tego nie doprowadzi. Więc przestań kombinować, zacznij działać. Pozdrawiam cię serdecznie. Do zobaczenia. Hej.